Tutaj Freddy, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam bardzo serdecznie podziękować już któryś raz z rzędu. Tak, nagram to drugi kilka razy. Nagram to kilka razy, ale no chciałem wam podziękować serdecznie za wyświetlenie, łapki. No i jeszcze zrobię taką, no i pokażę wam jeszcze coś. Na początku coś, co robiłem wcześniej, więc 43 wyświetlenia miałem na pierwszym filmie, potem mam 22, 33, 33, więc widać, że miałem regularnych widzów, którzy czekali na odcinek rodzinowy. Potem miałem 34, 19, 19, regularność, potem było 29, 37, 44, 20, 35, 95 i 5. I no i więc chciałem wam bardzo serdecznie podziękować i w ogóle teraz w trakcie coś wymyśliłem. Może zróbmy Q&A. Tak. W ramach podziękowań zrobimy Q&A. Dokładnie. Ale chciałem wam też podziękować, więc włączymy kamsę. Bez montażu to jadę. No to chciałem wam jeszcze raz serdecznie podziękować. Jeszcze co możemy zrobić w ramach podziękowań? Imprezkę. Oczywiście. Ej, mam jeszcze lepszy pomysł. Mam tu moje stare filmy, których nie zamierzam wstawiać. Jezu, mi nie chce wejść apka. No, mam stare nagrania, co nie? Aby tego. Ja mam tu stare nagrania. Odtąd. No i nie wiem, czy chcecie, żebym je wstawił. Czy chcecie, żebym wstawił moje stare nagrania? Moje takie mega cringe były trochę niektóre. O, na przykład odcinek Zombie Tsunami. Tam bardzo wspominałem Zombinga. Tu w ogóle mam dwie nagrywarki włączone. Ja nie przed miałem dwie XD. No i mam jeszcze mały pomysł. Zrobię Q&A. Q&A w ramach podziękowań, ale też chcę wam bardzo serdecznie podziękować w ogóle. Wyświetlenia, które przebiły 100, w ogóle już jest u mnie niemożliwe. Wbijacie 400 już prawie. Jezu, dziękuję. I w ramach, no, podziękowania będzie Q&A. Więc na razie, no i cześć. W ogóle dziękuję wam za to, że jesteście. I żebyście byli. I żebyście byli. Jezu, prawie zacząłem płakać. Mnie naprawdę wzruszyliście. Ja widzę, że doceniam wszystkich ludzi, którzy oglądają mój film, którzy się uśmiechną na filmie, którzy dadzą łapkę, to nawet jak dacie dislike. Doceniam po prostu, że jesteście. No to na razie. No i cześć. No. Trochę się smutno zrobiło, no, ale da się cieszyć. Jeszcze bym zapomniał o imprezce. Trzeba się cieszyć. Może wzruszyłem się. To mój kanał, ale trzeba się cieszyć. I oczywiście co trzeba zrobić? Coś, co miałem zrobić wcześniej. No i robiłem to wcześniej, więc.
Nie, nie, to jest smutne.
Jet planes in the night.
Check it out!